Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Mariusz Olkiewicz, InTheCage.pl. Jesteśmy po ceremonii ważenia przed galą Babilon MMA 21. Ze mną Paweł Pawlak, który będzie bronił swojego mistrzowskiego pasa. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Słuchaj, jakie emocje przed obroną pasa?
Znaczy w sumie takie zawsze jak przed każdą walką tak naprawdę. No to, że obrona to tam dużo się nie zmienia, jest przede mną ciężka walka i tego się trzymam, żeby dać sobie 100%, tak? I oczywiście wygrać ten pas do domu, <laughs> chciałbym wrócić z nim do domu.
Słuchałem twojego wywiadu z Jackiem środowego. Ja wiele więcej od Jacka nie wymyślę, on praktycznie wyczerpał temat, ale muszę jednak zapytać o rzecz niezwiązaną do końca z tą galą. Jakie Paweł Pawlak ma dzisiaj cele, jakie ma dzisiaj Paweł Pawlak marzenia, bo zwiedziłeś już kilka ładnych organizacji, są największą na świecie. Nie wierzę, że z tyłu głowy gdzieś się nie tli jeszcze jeden zamach, no bo walczysz od tylu lat, zwiedziłeś tyle organizacji, ale jednak sądzę i ty też wydaje mi się, że teraz już jesteś też innym zawodnikiem, bardziej gotowym mentalnie na takie wyzwania, jakie tam cię czekały, czy to jeszcze gdzieś się z tyłu głowy faktycznie tli?
Dokładnie tak, no chciałbym się sprawdzić jeszcze raz sportowo, no wiadomo, UFC jest największą federacją i najbardziej prestiżową, wtedy byłem generalnie za młody, myślę na to, biłem się na małych eventach, zawsze to 10 walk to zrobiłem, no to no wiadomo, na małych eventach po 1000, 2000, kiedyś była Atlas Arena, ale nie była niewyprzedana, to tam było z 3000 osób, tak, no wiadomo, to jest co innego, tak, myślę, że też ta publika, te problemy z kręgosłupem moje, które wtedy miałem prawie przez całą karierę w UFC, no myślę, zrobiły robotę. No i nie byłem, myślę, że dojrzały, tak? Ile ja miałem? 24 chyba, lata 3, coś takiego to było za wcześnie. Teraz myślę, że mentalnie inaczej do tego podchodzę, wiem po co to robię, tak? Też się przede wszystkim tym dobrze bawię teraz, nie tak kiedyś, że miałem presję, nie, musiałem pieniądze zarabiać, wszystko i tak dalej. I to było takie najważniejsze. Teraz wychodzę, bo chcę się sprawdzić i dać siebie 100%, tak? I mam nadzieję, że tą walką jutro pokażę, że może jestem gotowy też na jeszcze wyższe wyzwania.
Pokazałeś, że nie tylko potrafisz zdobywać pasy, ale też daliście dwie genialne walki. Genialne, absolutnie genialne walki. To, co się działo i w pierwszej, w której trochę brakło tlenu, ale też w tej drugiej, w której ten tlen odrobiliście i daliście to, czego fani oczekiwali wtedy w Łomży. To było coś niesamowitego. Powiedz, jakbyś miał siebie ocenić wtedy, z ostatniej walki w UFC, a dzisiaj, ile razy Paweł Pawlak jest lepszy?
<laughs> No, myślę, że z kilkadziesiąt, tak naprawdę, no, Wtedy no, robiłem tylko w jednym klubie, cały czas nie było czegoś takiego. Kiedyś też było inne MMA, wiadomo, no kiedyś to też bardziej raczkowało. Teraz mam trenerów od wszystkiego, tak naprawdę od treningu fizycznego, od stójki, tak, od MMA, od jiu-jitsu. Kiedyś tak no bardziej prowadził nas w sumie tylko jeden trener, tak naprawdę nie było takich aspektów fizycznych. Myślę, że to też jest teraz bardzo ważne, że te aspekty fizyczne, no i mentalność, tak, no kiedyś to robiłem tak po prostu, żeby coś tam zarobić, tak, a teraz robię to, żeby, no wiadomo, moim dziecku się lepiej żyło, jak zarobię większe pieniądze, tak, no i chęć tej rywalizacji jest wielka, tak, żeby sobie sprawdzić, czy jestem naprawdę coś wart w tym MMA i tak dalej i to mnie tak cieszy, że mogę to robić i wychodzę teraz 100% sprawny do walki, bo na przykład w tej ostatniej walce miałem bardzo ciężkie problemy z kręgosłupem szyjnym i 2 miesiące prawie nie robiłem zapasów. I to też był duży problem dla mnie, ale no za to mogłem się otworzyć w stójce i fajną daliśmy batalię w stójce, no bo mogę tylko to robić tak naprawdę, tak? I no i wyszło fajnie, tak? Na szczęście bez większych tam problemów zdrowotnych. No i mam nadzieję, że teraz też wyjdzie bez problemów zdrowotnych i wygram, tak? Choć mówię, rywal bardzo solidny, także jestem ciekawy tego, co robi przez to ostatnią półtora roku, czy będzie gotowy właśnie na to 5 na 5 i czy nie będzie jakiejś rdzy miał, tak? No to wiadomo, może być po takim czasie.
Słuchaj, no trenujesz z prawdziwym Robocopem, jest Roberto Soldic, ale on ma to ten przydomek z innych powodów. Marcin Krakowiak naprawdę został Robocopem. <laughs> Bo jakby do momentu operacji, póki jeszcze to nie było tego wiadomo, co się wydarzyło, miałeś okazję już wtedy z nim sparować jeszcze?
No tak, normalnie sparowaliśmy też, no on, no to wyszło też tak, że on nosa złamał na treningu i dlatego znaleźli tą czaszkę <laughs> wklęśniętą. <laughs> Także no grubo, no. Że...
Nikt tego nie sprawdził, wcześniej nikt nie zauważył?
No nie, mówił, że tam ma jakąś dziurkę chyba w czole czy coś, a każdy sobie mówi, że sobie jaja robi po prostu, tak?
<laughs> No to taka
Tym bardziej, że on tak nie odczuwał tego, no aż szok, no tak jak Cyborg trochę z tym no, na Bellatorze, tak? Dostał tak samo klatkę, że jego to odcięło od razu, nie?
Tak.
A tutaj Marcin pokazał też charakter, no że to myślę, że był gigantyczny ból, nie? Lub po prostu ta kość nie weszła mocno może w mózg czy coś, no nie wiem, ale tak szacun, że dokończył tą walkę, to chyba było w drugiej rundzie.
Mhm.
Także no wielki szacun za charakter, tak, no i no fajnie, fajnie mieć kogoś takiego u siebie, cyborga. <laughs>
To zapytam też o Bartosa, jego zanim debiut wyczekiwany długo i przez niego, i przez organizację, i przez jego fanów, i przez hejterów zapewne też. W KSW jak oceniasz to jak się pokazał Lionelem Padillą? No bo wszyscy oczekiwali jednak, że to będzie łatwiejszy przebieg pojedynku, no bo jednak ten balon był pompowany przez około rok.
Dokładnie tak, no myślę, że też trochę presja KSW go zjadła, ten debiut, wyczekiwany debiut. No to, że <laughs> bo gadaliśmy może mu też trochę, że to placek <laughs> i może to też, i może to właśnie myślę, że to on mentalnie się nastawił na łatwą walkę, a w walce okazało się, że no nie jest wcale taki łatwy, ale myślę, że jakby był nastawiony inaczej też i Trochę może inaczej no podszedł, czy może ta presa też KSW też go trochę zjadła, bo się stresował bardzo.
Nie ma tak wsparcie kolegów.
Myślę, że to miał duży też czynnik do tego wszystkiego, że no tak się męczył, bo w drugiej rundzie to generalnie no były trochę jaja, no bo tam dostawał wpierdy ciężkie. <laughs> Ale no mówi, że kontrolował walkę, tak? Ale no w trzeciej rundzie się obudził, no już leciał normalnie tak jak leciał, tak? Mocne ciosy, uderzenia, już się widać, że wkurzył i no i pokazał jaja, tak? Że wygrał w ładnym stylu i no i się udało, bo ja tam w większości znajomym mówiłem, żeby stawiali kursy, że on go przed czasem robi, a tam <laughs> 50 sekund chyba było do końca i na szczęście się udało, także w sumie miałem dobry typ.
Dobry typ. To jeszcze na koniec zapytam o Guziewa, no bo jak się w jego rekord spojrzy, to jest chyba taki skrajny moment, gdzie już to jest już prime ma za sobą, tutaj nie będziemy się czarowali, 38 lat, ale to jeszcze nie jest ten moment, w którym on leci w dół. Duże, mocne walki ma bardzo za sobą. Zaczynał chyba rok przed tobą, ale chociaż ty też zaczynałeś tak wcześnie, że to już 16 lat. Rozmawiamy o bardzo bogatej karierze. Ile z jego walk widziałeś i co w twojej opinii będzie najtrudniejsze, najgroźniejsze? Bo widać, że nie przyjechał po wypłatę, też fizycznie się przygotował dobrze, no bo tam naprawdę tego tłuszczu wiele nie ma, forma jest wybitna.
Dokładnie, przede wszystkim ostatnie walki oglądam, tam tych wcześniejszych nie oglądałem, bo to wiadomo nie ma sensu, tam ostatnie chyba 4-5 walk oglądałem przede wszystkim. Z Grzegorzem Siwym najbardziej tak oglądałem, żeby patrzeć, bo tutaj chłopak z podwórka bili się 5 po 5, tam była niejednogłośna decyzja, taka mogła pójść w dwie strony tak naprawdę, no i to wiadomo było jakby u niego, także może dlatego też poszło w tamtą stronę, bo dużo głosów jest takich, że Siwy to wygrał, ale taka twarda walka to była na pewno, no on jest nieustępliwy i no zapaśniczo mocno wygrał wtedy, tak? Na pewno tą walkę z Siwym, więc no trzeba uważać przede wszystkim na jego zapasy, myślę, i parter, bo dobrze kontroluje, ale ja myślę, że jestem na to przygotowany. Ja lubię takich ludzi, którzy mnie obalają po pierwsze. Tak, to jest moim zdaniem trochę taka podobna walka do Sheldona Westcotta, jak biłem się w Krakowie. I on też był takim mocnym, mocnym zapaśnikiem, turem i próbował mnie obalać i się tym wypompował. No, liczę na podobny scenariusz. Choć nie mogę powiedzieć, też uderza jakieś ciosy mocne, tak, ale myślę, że w tej stójce sobie poradzę, tak, więc zobaczymy, co będzie w zapasach i czy będzie miał taki tlen, żeby to wytrzymać, tak, no też mówimy, półtora roku nie walczył, więc pytanie, czy to się odbije, bo ja tak naprawdę tamten rok mocno przepracowałem, zrobiłem 3 walki i 2 po 5, 2 5 <laughs> po 5, więc to jest duże doświadczenie, tak, no jestem cały czas w gazie, trenowałem tamten rok, ten rok, więc nie obijałem się, tak?
Tak, no.
Pytanie, co on robił, tak, w tamtym roku. Nikt tego tak naprawdę nie wie, nie?
No dowiemy się jutro.
Także zobaczymy.
Dowiemy się jutro i Paweł, obrona pasa to jedna, natomiast ja przede wszystkim życzę sobie i fanom przed telewizorami, żebyś po prostu obronił jakość pojedynku, bo to, co zrobiliście z Adrianem dwukrotnie, to był sztos i my gorąco liczymy na ten sztos jutro, bo to jest najważniejsze dla fanów emocje, pasy pasami, ale to emocje są najważniejsze, oby nie była to przechodzona walka, tylko ogień przez, no nie musi być 25 minut, ale przynajmniej przez te 10-15.
Dokładnie, ja bym wolał w pierwszej rundzie, <laughs> żeby coś w końcu zmienić, a nie bić się <laughs> tyle czasu ciągle, bo w tamtym roku chyba spędziłem no, w oktagonie no, prawie wszystkie dystanse, jedynie z Filipem Tomczakiem w trzeciej rundzie go znokautowałem tam na początku jakoś, ale tak to Dwie po 5, po 5, no to jest dużo czasu, dlatego chciałbym jakąś tam nowość i <laughs> w pierwszej rundzie wygrać. <laughs> Także tego sobie liczę, ale po fajnej jakiejś fajnej walce wygrać, żebyście wy też byli zadowoleni, nie?
Tak jest, na to liczymy. W takim razie dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas, za wywiad.
Także będzie dobrze.
Widzimy się jutro na ściance po walce.
Dobra, dziękuję, do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich sponsorów. No i do zobaczenia jutro na gali, na pewno będą fajne pojedynki, więc warto oglądać.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Dziękuję.